Siemanko, z tej strony Xtemi i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Pokemon Fire Red Randomizer Nuzlocke. Eee, oczywiście moje Pokemony są wytrenowane, znaczy wytrenowane. <clears throat> Na trzydziesty level. No nie trenowałem, tak wam powiem, no. Eee, wszyscy mają prawie trzydziesty level, oprócz Słodziaka i Serduszko. Ja mam nadzieję, że sobie poradzę. Eee, pierwsze co chciałem zrobić tutaj, to jest kupić sobie yy, ataki, tylko że ja nie mam za szybko, tylko że ja nie mam za bardzo pieniędzy i to jest właśnie, ja mam tylko trzy tysiące. Wave, Ice and Power, Sword Dance, Slash, um, Snowball, Knock Off. Okej. A tutaj ten co sprzedaje? A ten sprzedaje normalnie te. Dobra. Dobra. Kup. A, ten, ten T M sprzedaje, dobrze. A inni na górze? Na górze chyba karbosy takie różne. Z tego co pamiętam. A ten uczy Counter na przykład. Nie. To Countera nie chcę. Ojejciu. Okej, tutaj teraz. Zobaczymy, co tu sprzedają. A tutaj właśnie te karbony, kalcjum i tak dalej, to tego nie chcemy. E, tutaj kup. E, X Defense, X Attack, X Special Attack i tak dalej. Dobra. Na górze samej. Na górze i samej e, jest taka niedojrzała. Ok. Kupimy Fresh Water. Soda Pop. Lemona, lemonadę. Ok, i teraz idziemy do tej dziewczynki. Tak. E, fresh Water. Jupi, świeża woda, dziękuję. W prezencie otrzymałem T M szesnaście. Co to jest T M szesnaście? Light screen? Na pewno? Pokażcie mi to. Na pewno light screen? Hmm. To jest Scrap. Aha. Czyli to nie jest light screen, czyli to też jest zrandomizowane. Soda Pop.
E, T M dwadzieścia. Niby Safeguard, ale pewnie to coś innego. Dobra, to tam był T M szesnaście, to teraz Lemonade. Lemoniada. E, T M trzydzieści trzy, dobra. E, niby Reflect, ok, czyli T M dwadzieścia i T M trzydzieści trzy. Zobaczymy, co to jest. T M dwadzieścia to jest y, Howl, a trzydzieści to jest mhm, Iron Defense. No to takie średnie bym powiedział. Ok. Ja potrzebuję wodnego ataku dla serduszka. Nie tak. Tutaj i tu. Zobaczymy. Knock Off, Snowball, Heat Wave, N C Power, Sword and Slash. Czy to są ataki, które ten... No, Knock Offa bym z chęcią przyjął. Tak. Tutaj mnie już nie stać. N C Power. Było dobre. Heat Wave'a mam. Snowball. I Sword Dance. Hmm. Okej. Nie, nie, nie. Do zobaczenia. No i co? No idziemy na chyba Erikę w takim razie. Idziemy w takim razie na Erikę ze względu na to, że kolejną odznakę potrzebujemy. Dobra, kat. No i co? No będziemy trenować, tak? E, kto jest na pierwszym miejscu? Roślinka jest. A właśnie, miałem wam powiedzieć. Owszem, w dwa dni, dwa odcinki wcześniej uleczyłem roślinkę podczas yy, walki. I wymyślicie mi dla mnie karę. Czy to będzie utrata Pokemona, czy utrata, nie wiem, wszystkich przedmiotów, które wyrzucę i tak dalej. Wymyślicie mi jakąś karę, bo ja popełniłem błąd i w tym momencie to do was należy decyzja, czy mam się pozbyć jakiegoś Pokemona, czy wszystkie przedmioty wyrzucić, co mam w plecaku, czy cokolwiek innego. To jest wasza decyzja. Więc na razie idę do Eryki. Piszcie w komentarzu oczywiście te wszystkie rzeczy. A ja tutaj walczymy z Larpa. Hmm. To może zmienimy na jaszczura.
Eee, Heatwave wystarczył. mister Mime. No to wampirek, niech będzie. Bajcik. Dwa razy. Ok, teraz kolejna. Tutaj jest ten Earthquake, to tak średnio bym powiedział. Mega Drain też. A Cut? O, Cut akurat działa ładnie. Jolteon. Hmm. Może niech roślinka zostanie. Mega Drain. Okej. Zmienimy roślinkę. Słodziak niech wejdzie. Magical Leaf. Okej. Clefairy. No to Magical Leaf. Okej. Oj, nie popatrzyłem, jaki jest Pokémon. Piłka. Gardevoir. O nie. Spark. I Spark. Dobra. trzydziesty pierwszy piłka ma. Dobra. To sobie pójdziemy tutaj na tą trenerkę. Steelix. Mega Drain. Okej. Charmander. Hmm. Charmander. No to słodziak niech będzie. Panda użyje dwa razy. Kecleon. To wampirek. E, wampirek użyje Wing Attacku. Dobra, mamy to. Porygon dwa. Jaszczur. Niby zatruty, ale niech będzie. I tak. Magnemite. Hmm, hmm, hmm. To piłka. Sonic Boom. Ok, mamy to. Teraz idziemy. Właśnie, nie idziemy. Dwa Pokemony mam zatrute. To jest problem teraz. Czy ja mam jakieś... Mam tylko jedno antidotum. Hmm. trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, nie? Nie mam nic takiego. Mam super potion, więc mógłbym zrobić coś takiego. Zróbmy jeszcze coś takiego, że jaszczura uleczymy. Tak, dobra. Mhm. Dobra, mamy to. Okej. Nikt mi nie padł, więc jest dobrze. Uff, Bart. Dobra, to lecimy dalej. Z odznaką. Kolejna pani, która jest do walki nasza, więc Mega Drain tutaj na Wartortla. trzydziesty pierwszy roślinka, Steelix. Steelix to tak samo, Mega Drain. Ok, mamy to. Tutaj jest kolejna pani. Co ty masz? Walrein. <laughs> No to easy, Mega Drain.
Gastly. No to wampirek niech wejdzie. Bajcik. I do widzenia. Teraz kolejne tutaj dwie są jeszcze, panie. Eee, Mega Drain na Slowpoku. To jest kolejna pani. Eee, ma dwa Pokemony. Slaking. No to Earthquake może. Jeszcze raz. Eee, zmiana Pokemona na piłkę powiedzmy. I Spark. Do widzenia. No jest Erika. Zobaczymy, co z Eriką wyjdzie. Hmm. Earthquake. Dobra, to mamy trzydziesty drugi. Primeape. Ojejciu, Primeape, no to niech wejdzie Wampirek, Wing Attack. Do widzenia. I Aipom. No to też Wing Attack powinien zadziałać. Halo? Dobrze. Bench, czyli czwarta odznaka jest zrobiona. Więc mamy to. T M dziewiętnaście, Giga Drain niby. Ale zobaczymy, co to jest. T M dziewiętnaście. Hmm. Detect. Fajnie, Eriko. Fajny atak, niby. Niby, a fajny, bo praktycznie nic nie robi, więc... Teoretycznie coś robi, a praktycznie nic. Więc no. No to nic, no idziemy na zespół R, tak? Oj, dwa razy uleczyłem. Teraz idziemy na zespół R. I tu trzeba wejść. Tu trzeba pokonać ich. Oj, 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 oj. Piłka musi wejść teraz. Spark. Okej. Goldeen. No to Goldeen jeszcze też Sparkiem potraktujesz, piłko. Okej. Okay. Trzeba kliknąć tutaj przełącznik. No i co? <laughs> Przeszłem koło niego, fajnie. Mnie nie widział. Zing. Okej. Zing może być. Panther. Astonish. Najlepiej. Chimecho. Chimecho. No to wampirek niech wejdzie. Wing Attack. Jeszcze raz. Dobra. Chimecho mamy pokonanego. Teraz yy, Alakazam. Yy, nie popatrzyłem nawet <clears throat> jaki Pokémon jest, to niech będzie Słodziak. Mhm. Audrey.
Rage. Wow, słodziak sobie poradził z tym y, trenerem. Power. No nic. Pójdziemy się pierwsze wyleczyć. Wiem, że tak przechodzę na szybko, ale mm, jakby wam to powiedzieć, pierwszą genę znam na pamięć, wy pewnie też, więc po co się rozmyślać nad nią? Owszem, może mi ktoś zginąć i tak dalej. Ja to rozumiem, tylko że wiem, że jednego Pokemona pewnie poświęcę, jeżeli wybierzecie jakiegoś, żebym po prostu oddał, tak? Nidoran. Nidoran, Nidoran. No dobra, niech jaszczur wejdzie. Heatwave. Dobra, trzydziesty pierwszy jaszczur. Flame Wheela się uczysz. Mm. Ma sześćdziesiąt ataku za takla. Niech będzie Grimer. No to jeszcze raz Heatwave. Paras. To jeszcze raz. I Furet. Flame Wheel. Powinien wystarczyć, ok. Um, dobra. Tutaj mamy, tutaj teraz sobie pozbieramy Pokebole. Full Restore, ok. Enigma Jagód znowu. Yy, tutaj co jest? T M trzydzieści jeden. Co to jest T M trzydzieści jeden? Halo. trzydzieści jeden to jest Ice and Power. Wow, chciałem go kupić, a dostałem go. Eee, szczerze bym nauczył roślinkę. Nauczyłbym roślinkę za Astonisha. Niech będzie miała. Dobra. No ma potężne ataki ta roślinka. Eee, tutaj, tutaj. Powiedzmy teraz tu. By się dostać do Pokebola. Eee, hmm. No dobra, niech będzie tak. Teraz tak. Tak. Eee, teraz tu. I tu. Dobra, mamy to. Eee, do windy i tak nie wejdę, więc pierwsza na górę. Pierwsza na górę. Tutaj mamy walkę z y, Slowbro. To Slowbro. Pokonany Octillery raczej też. trzydziesty trzeci poziom. Roślinki. Teraz jaszczur niech wejdzie. Heatwave na Venusaurze. Illumise to to samo. trzydziesty pierwszy też na y, jaszczurze, więc niech słodziak teraz potrenuje. Powiedzmy. E, tutaj Metronom. Slingshot. P K użyłem. Toksika. No nieźle. Water Sporta. Dobra. Próbujemy jeszcze raz. A już nie mam tego. No to Magical Leaf. Halo. Dobra, Magical Leaf jest. Ursaring. A to niech piłka wejdzie. Spark. Paraliżowany i zrobiony. Więc jest dobrze. Tutaj mamy Fabmail. Eee, tutaj chyba nie mam nic ciekawego. Hmm. No dobra. Teraz trzeba do góry się dostać. Tutaj na dół? Chyba tak. Unknown. Magical Leaf? Ojejciu, słodziak by prawie padł. Dobra, Wing Attack. Zadziałał dobrze. Misdreavus. No to bajcik dwa razy. Okej. Tutaj mamy kolejny Pokeball Team dwadzieścia cztery. A cóż to takiego? Cóż to takiego Team dwadzieścia cztery? Oktazuka. Bardzo fajnie. W końcu serduszko będzie miał wodny atak. Za czarma. Dobra, serduszko w końcu jest pożytecznym Pokemonem. Ma Oktazukę. <laughs> Wiem, że to jest dziwne, ale... Shark Brick, okej. Eee, wiem, że dziwne, że serduszko Oktazuki się nauczył, no ale... No cóż. Niech będzie. Niech będzie. Teraz tu. Tylko pierwsze trzeba zmienić Pokemona. A niech serduszko teraz wejdzie na pierwsze miejsce. O Boże, Meganium. Idę, no po prostu nie traf w życia. Wing Attack na Meganium. Flareon. No to właśnie teraz serduszko by się przydał. I Oktazuka. Jeszcze raz. Huntail. To piłka może. I Spark. Dziękuję. Serduszko dwudziesty szósty level. Ok. Tutaj Red Flu. Dobra. Czerwony flet tutaj. Max y, ten.
Dobra, T M pięćdziesiąt. Co to jest T M pięćdziesiąt? Hmm. Revenge. To jest dobry atak akurat. Ale ja sobie go zostawię. Ojejciu. Octazuka. To i tak nie mogę uciec w sumie. Nie mogę, prawda? A mogę. Ale w Quake nie mogę. Eisenpower idealnie zadziałał. No to jeszcze raz. Do widzenia. Klucz do windy. Ok. Jak mamy klucz do windy, to teraz idziemy na górę. Tu, tu. Teraz tu, tu. Tu. Idziemy teraz na samą górę. Dobra, mamy to. Idziemy się uleczyć, potem idziemy do windy. I mamy wszystko zrobione w tym momencie. Cały zespół R będzie zrobiony. Pójdziemy sobie może od tej strony. Tak, tak, tak. A nie mogę tutaj od tej strony. Hmm. No dobra. No to trzeba zjechać w dół. Tutaj przyspieszenie oczywiście. Tutaj teraz tak. Ojejciu, źle to zrobiłem. Chociaż z drugiej strony chyba nie. Dobrze jest. Tu, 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 tu. Czwarte piętro. Zobaczymy, co szef zespołu R ma do zaoferowania. Jakie poki. Tu jeszcze jest jakiś pokeball. Eliksir, spoko. Eee, tutaj jest Nincada. Okej. Nincada to wampirek się pozbędzie jej. Wing Attack. dwudziesty drugi wampirek. Makuhita to to samo Wing Attack. Uret to to samo Wing Attack. Więc tutaj wampirek sobie poradził z jednym. Drowsy. Tutaj też chyba trzeba wampirka użyć, bo bajcik, prawda? Azumarill. To piłka niech wejdzie. Spark, do widzenia. Dodu to samo, Spark i do widzenia, tak? Mamy to. I teraz walka z Giovannim. Okej. Krabi. No to piłka niech wejdzie. Spark, do widzenia. Yy, Articuno? Naprawdę?
Park. Dobra, mamy to. I Machop. Proszę was. Piłka <laughs> prawie padła, ale jest. Dobrze. Tutaj mamy skip. No dobra, to to do wieży duchów ten przedmiot cały. B jeden. Tu jeszcze mamy jednego trenera. Boże, Oktazuka wystarczy. dwudziesty siódmy level. Abra, no to to samo. Oktazuka dwa razy. Będzie ok. Tutaj teraz wychodzimy z pierwszej bazy zespołu R. I w tym mieście chyba mamy wszystko zrobione. Chyba, bo mówię, że mm, można by było jeszcze grać na kasynie, jakiegoś Pokemona sobie zgarnąć eventowego, ale na razie jak mamy full... A, bo tutaj nie mamy herbatki jeszcze. No właśnie. Jeszcze musimy iść po herbatkę. Po herbatkę się szło tutaj, tu i teraz tutaj. Mamy herbatkę. Teraz wcho-, wychodzimy. Tutaj pyk, pyk. I teraz mnie przepuści. Wielkie dzięki. Gul, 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 gul. No i super. Możemy walczyć tutaj w Saffron City, ale tego nie chcę, ponieważ trzeba się skupić na no, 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 wieży duchów teraz. Ale wieża duchów będzie, powiem wam tak, w kolejnym odcinku. Jeżeli podoba wam się seryjka, łapkujcie w górę, subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi na tym kanale. A dzisiaj ode mnie to tyle. Trzymajcie się i elo na razie, hej!